Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a dzisiaj w takim telegraficznym skrócie postaram się Wam opowiedzieć o najnowszej aktualizacji w Rise of Kingdoms. Witam wszystkich, z tej strony Snow i tak jak już powiedziałem, będzie to taki telegraficzny skrót, ponieważ ta wiadomość, którą otrzymaliśmy tutaj, jest naprawdę bardzo, bardzo długa. Zobaczcie, ile ja scrolluję i to na dużej prędkości. Tych punktów jest 10, jest naprawdę bardzo dużo tutaj informacji, bardzo dużo napisane. Absolutnie nie będę Wam tego czytał w całości. Postaram się po prostu rzeczy, które moim zdaniem są istotne, na które warto zwrócić uwagę, w jakiś tam sposób Wam opisać, pokazać i powiedzieć, co mniej więcej nas czeka za tydzień, bo tutaj mamy informację, że ta aktualizacja wejdzie dnia 26 lutego. No, także znowu będzie wiosenna, tak? Dlatego ja wolę mówić chiński Nowy Rok, ponieważ właśnie tutaj te nadejście wiosny, teraz będziemy mieli kolejne wydarzenia. Pierwsza rzecz, którą tutaj mamy, to właśnie te wiosenne wydarzenia, o których mamy. Jest tutaj dużo wydarzeń, wszystkie pięknie opisane, w większości takie, które znacie, czyli napaść na Ceroli, szczyt potęgi. A może szczyt potęgi to się dowiemy. Ciekawy jestem, czy teraz to łucznicy dostaną na przykład 15% życia. Tak czy inaczej, ja nie będę w stanie wziąć w tym udziału na tyle, żeby coś takiego wygrać, więc no niestety będę musiał sobie to odpuścić, nawet gdyby było, byłoby pięknie oczywiście mieć taką skórkę, ale nawet jak wyjdzie, to i takiej nie będę miał. Oprócz tego fortuna rybaka, więc tutaj chyba w końcu będziemy łowić te ryby, co już mieliśmy zapowiadane w Rise of Kingdoms, ale to takie podobne do tych stateczków, tak? No robi się to, jest to nawet ok, tak? Niektórzy to lubią. Myślę, że to będzie coś w tym stylu, więc ok, fajnie, będą wydarzenia. Jak będą wydarzenia, to będą też nagrody, niektóre za darmo. Mamy też informację o tym, że będzie też w poszukiwaniu cudów, także uzbrojenia tutaj też będą dobre do wybrania, ale to głównie dla graczy pay to win. Druga rzecz, o której tutaj mamy powiedziane, to o formacjach i o uzbrojeniach, tak? Mamy tutaj informację o tym, że będą te dwie nowe formacje. Zobaczymy, czy one w ogóle będą coś warte, bo tak jak widzieliśmy wcześniej na zajawkach, to one były beznadziejne, praktycznie nikomu niepotrzebne. Także zobaczymy, jak to będzie. Będziemy mieli też dodane te nowe inskrypcje, czyli nie te zwykłe i legendarne będą, tylko się jeszcze pojawią te rzadkie, tak tutaj mamy je nazwane. No dobra, spoko. Oprócz tego, tak jak mówię, nie będę czytał tego w całości. Mamy informację, że będą się właśnie pojawiały te nowe rzeczy, ale uwaga, jeżeli zachowywaliście sobie skrzynki po to, żeby właśnie teraz otworzyć i dostać nowe rzeczy, to niestety ich nie dostaniecie, bo mamy informację, że w starych skrzynkach będą stare rzeczy, a w nowych skrzynkach będą nowe rzeczy, więc nawet jak macie zachowane bardzo dużo skrzyń z uzbrojeniami, to tam nic nowego tak naprawdę nie wyhaczycie i będzie to, co i tak byście już wcześniej dostali.
Oprócz tego mamy informację o tym, że jeśli zdobędziesz 150 legendarnych uzbrojeń dla konkretnej formacji, jedno z nich na pewno będzie miało co najmniej rzadką inskrypcję. Rzadką, czyli nie legendarną. Te rzadkie są trochę gorsze od legendarnych, ale to przynajmniej tyle. No 150 to jest nadal bardzo duża liczba. Wydaje mi się, że gdzieś tą liczbę już mi się udało przebić, szczególnie na tej formacji klinu, której mi bardzo zależy. I mamy też fajną bardzo informację o tym, że jeżeli do tej pory już otworzyliście na przykład, nie wiem, 300 albo otworzyliście 450 takich legendarnych uzbrojeń, czy tam zdobyliście takich legendarnych uzbrojeń, to wtedy dostaniecie jakby taką rekompensatę, bo Lilith policzyło, ile dostaliście takich legendarnych uzbrojeń konkretnej formacji i po prostu wam teraz to policzą i oddadzą, więc będzie jakaś rekompensata. Jestem ciekawy, ile ja dostanę. Myślę, że co najmniej jedną na pewno. No i zobaczymy, czy może mi się uda dwie, jakie te będą te rzadkie inskrypcje. Wiecie, z tymi inskrypcjami rzadkimi to też różnie bywa, bo to możecie dostać do zbierania surowców albo do zabijania barbarzyńców. Pewnie też jakieś takie rzadkie będą, wiecie, na zasadzie w ogóle niepotrzebne. Chociaż zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja bym wolał, że jak już są te rzadkie i legendarne, to żeby one były takie rzeczywiście, że jak już to zdobędziesz, to to jest coś fajnego, to jest super, to jest coś, co będziesz używać, a nie, że masz rzadką albo legendarną, ale w sumie to jest taka rzadka albo legendarna, co mi się na nic nie przydaje, bo są takie legendarne inskrypcje, do ataków dystansowych, no to super mi to jest potrzebne na formacji klinu, więc mam nadzieję, że tutaj też zrobią coś takiego. Oprócz tego mamy ważną informację, że będą kryształy przemiany do zdobycia w KVK, dzięki którym będziemy mogli jeszcze raz jakby sobie dać możliwość transmutacji naszych uzbrojeń, czyli zawsze mamy te 10 możliwości, a teraz będziemy mogli jeszcze to zresetować i znowu mieć kolejne 10 możliwości, więc tak jak sobie pomyślimy, to szczerze moglibyśmy w ten sposób przemieniać no, aż do skutku, tak, praktycznie bez żadnych ograniczeń. Tak tu mamy informację, bo nie ma, że będziecie mogli to zrobić tylko teraz 20 razy, tylko możliwe też 30, 40, 50. Jeżeli ktoś będzie bardzo uparty, to myślę, że jest to też taka opcja. Oprócz tego mamy zmiany w forum, że będziemy teraz sobie wybierać, jakie formacje chcemy, tylko że musimy wybrać 3. Moim zdaniem lepiej by było, jeśli bym wybrał jedną, ale dobra, 3 jest lepsze niż te wszystkie formacje, które teraz mamy. I nie będziemy już dostawać surowców i przyspieszeń tych takich, wiecie, 5 minut i tam surowce, które prawie że w ogóle nie są surowcami, tylko będziemy zdobywać coś innego. Podejrzewam, że właśnie te rzeczy do formacji. Fajnie, gdyby tam na przykład dali też, nie wiem, te kamienie przemiany, czy coś w tym stylu, coś cokolwiek, gdzie się rzeczywiście to z tym wiąże, a nie tylko takie bezsensowne klikanie. Ja szczerze bym wolał, gdybyśmy w tych <clears throat> podróżach i odprawach mieli, nie wiem, tylko dwie odprawy i trzy podróże, ale przynajmniej byśmy dostawali coś rzeczywiście fajnego, a nie, że wiecie, trzeba się naklikać 20 razy, a i tak tak naprawdę tylko kilka rzeczy dostajecie jakichś fajnych. Ja bym to w ogóle zrobił tak, że wiecie, jedno kliknięcie i wszystko mi się od razu włącza, no ale to pewnie się nie zdarzy. Niedługo ruszy też kolejna edycja Ligi Ozyrysa. To już w zasadzie chyba tak jak co roku mniej więcej w tym czasie ta Liga Ozyrysa się zaczyna. Mamy informację o tym, że będzie, że powinno być mniej lagów, że dodali tryb oglądania, tylko ten tryb będzie z opóźnieniem. Myślę, że jak najbardziej spoko. Fajnie, że będziemy mogli sobie pooglądać znowu te mecze i zobaczyć, jak to tam wszystko wygląda. Podejrzewam, że będzie też opcja jakiegoś takiego podglądania wyników, tak? Tak jak kiedyś było, jak ktoś jest starszy, to pamięta, że często mecze leciały z opóźnieniem, można sobie było podglądać wynik na telegazecie, także myślę, że to <laughs> będzie taki trochę powrót do tamtych czasów, a na poważnie fajnie, że będziemy mogli znowu oglądać mecze. Myślę, że to też wpłynie jakąś tam popularyzację Ligi Ozyrysa, która wydaje mi się, że ostatnimi czasy spadła. Będziemy mogli też zobaczyć indywidualne statystyki graczy. To też może być ciekawe, chociaż szczerze powiedziawszy, dla mnie indywidualne statystyki w Arce Ozyrysa nic nie znaczą. Arka Ozyrysa to jest naprawdę bardzo taki zespołowa forma, tak? Czyli tutaj musisz wykonać swoje zadanie. Nie, mnie to szczerze w ogóle nie interesuje, ile ktoś tam nabił punktów, jakichś kill pointsów czy coś zrobił w Arce Ozyrysa, bo często to nie ma znaczenia, tak? Często musisz wykonać zadanie i wtedy dostaniesz mało punktów, ale twoja drużyna wygra. Więc jeżeli przez to niektórzy zaczną grać na siebie, to myślę, że to wcale nie będzie dobra aktualizacja. Oprócz tego kolejne zmiany, o których już wiedzieliśmy wcześniej, więc będziemy mogli więcej dostać w sezonie podbojów, tak? Czyli będziemy mieli dostęp do większej ilości monet. Za te monety będziemy mogli też sobie kupić więcej szkiców, maksymalnie dwa każdego rodzaju, także to też mieliśmy już opowiedziane. No i jeszcze mamy ten, że szkic się pojawi legendarnego akcesorium inżynieryjnego. No na pewno to wszystkich strasznie interesuje, ale żeby nie było, powiedziałem też o tym. Niezrównany mędrzec też będzie miał swoje zmiany. To nie jest moje ulubione wydarzenie, żebyście w ogóle ci, którzy sobie <laughs> nie zdają sprawy, to jest to wydarzenie, które tutaj mamy w Liceum Mądrości. No i tutaj mamy informację o tym, że już nie będzie trzeba robić tych egzaminów wstępnych, żeby później móc brać udział w tym egzaminie śródokresowym i końcowym, ale ogólnie będzie to dosyć podobne, tak? Też będziemy zdobywali tam jakieś punkty, że na końcowym można się pomylić i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj tak szczerze jakichś wielkich różnic nie widzę, chociaż może też ze względu na to, że ja zwykle w tym po prostu nie biorę udziału. Nie chce mi się tego robić, to jest kolejne klikanie, często na to po prostu nie mam czasu, ale myślę, że to, że będziemy mogli wziąć udział w egzaminie końcowym bez robienia tych wcześniejszych, To jest na pewno spoko, bo czasem chciałem tam, nawet jak chciałem wziąć udział, to się okazywało, że nie mogę, bo nie robiłem tych egzaminów wcześniej. Usprawnienia wątków fabularnych dowódców. To na pewno jesteście super tym podjarani. Od razu mówię, co to są te wątki fabularne. To są oczywiście ci dowódcy, którymi tutaj możecie, wiecie, pogadać, dać im prezent i tak dalej, i tak dalej. Wiem, że robicie to codziennie i wyczekujecie tylko, aż pojawią się nowi dowódcy, żeby móc z nimi porozmawiać. A już tak zupełnie poważnie, to zostaną dodani nowi dowódcy. Z tego co pamiętam, jest Zygel Young, jest YSG, jest jeszcze ktoś, ale już zapomniałem. Tak czy inaczej, fajna jest jedna rzecz, która się tutaj zmieni, bo autorzy gry obiecali nam, że nie będą się pałętać ci nasi dowódcy w okolicach szpitali i w okolicach miejsc, gdzie trenujemy jednostki. Czyli o co tutaj chodzi? Nie będą chodzić tam, gdzie możemy przypadkowo ich kliknąć. Bo wyobraźcie sobie teraz, że jest rally na wasze miasto, przyjmujecie tutaj, chcecie jak najszybciej się wyleczyć i zamiast się wyleczyć, klikniecie sobie rozmowę z Locharem. I wiecie, tutaj zostaniecie z jednej strony wyzerowani, bo musicie szybko przeklikać tą rozmowę, a ona niekiedy trwa długo. I wtedy nie możecie się wyleczyć. Ogólnie jest to uciążliwe, więc fajnie, że coś takiego wprowadzili i fajnie, że jest ta zmiana, bo uważam, że to jest spoko. A że są nowi dowódcy, to jakoś... I Shida jeszcze, o, ten Mopman będzie jeszcze dodatkowym dowódcą. Kolejna rzecz, o której tak nie słyszeliśmy, a która jest moim zdaniem bardzo fajna, szczególnie tutaj się przyda dla liderów drużyn i królestw, jest związana z listą zaufanych, ale też zablokowanych. Na liście zaufanych będzie taka opcja, że jeżeli nawet sojusz jest pełny, to jak tylko się zwolni miejsce, a aplikowaliście, to od razu wskoczycie do tego sojuszu, kiedy to miejsce się zrobi. To jest na pewno fajne, bo nie trzeba będzie aplikować kilka razy. Natomiast też jest kolejna bardzo fajna rzecz, że będzie można na listę zablokowanych dodać bez aplikowania tej osoby, tak? Czyli można po prostu wyszukać jakiegoś gracza po niku, albo można go wyszukać po tym identyfikatorze, po tym numerze, które każde nasze konto ma i wpisujemy wtedy ten numer i możemy takiego gracza zablokować. Uważam, że to jest super, bo można to zrobić, wiecie, na każdym sojuszu w królestwie i w tym momencie pokazujemy już graczowi, że no do widzenia, tak? Nie musimy jakoś specjalnie blokować. Możemy zostawić otwarty sojusz, a na czarnej liście mieć tych graczy i w tym momencie nie mamy tego problemu, tak, że ktoś wchodzi do naszego sojuszu, bo my walczymy na KVK, musimy mieć otwarty sojusz, żeby szybko tam przeskakiwać z jedną na drugą stronę. Także super, uważam, że naprawdę dla liderów to jest mega usprawnienie, bo takie, wiecie, przeskakiwanie na farmy, żeby tam kogoś wrzucić albo wyrzucić, jest totalnie uciążliwe. Punkt ósmy moim zdaniem to, że jest w ogóle punkt osobny do tego to jest hit, ze względu na to, że będziemy mieli jedwabny szlak, że podnoszenie tych uproszczonego zaopatrzenia będzie ze 100 do 80 punktów akcji. To myślę, że gdyby nie napisali o tym, to możliwe, że nikt by się <laughs> nie skapnął, że coś takiego się stało. Także no, jest tutaj punkt. Punkt dziewiąty, moim zdaniem, jest szalenie zagadkowy i ciekawy. Zoptymalizowaliśmy wygląd niektórych efektów. No to spoko, to w sumie coś takiego, co ja też może nie zauważę nawet, a może zauważę. Ale ciekawe jest to drugie. I poprawiliśmy ogólną jakość grafiki. Fajnie, spoko. Czy to jest ten poprawa grafiki, o której mówili wcześniej, bo wydawało mi się, że to miało być coś takiego grubego, tak jakby, wiecie, zaorali te królestwa, które są i wprowadzili całkiem nowy jakby wygląd tej gry. No to by było coś naprawdę niesamowitego, gdyby tak było, ale wydaje mi się, że zbyt jakby to jest wprowadzone tak bardzo właśnie numer 9, jakiś taki dziewiąty punkt, tylko trochę informacji. Wydaje mi się, że gdyby to miało być coś dużego, to byłoby dużo lepiej wyreklamowane. Także no zobaczymy, jaka będzie ta zmiana, czy w ogóle ona będzie odczuwalna, bo to jest duże pytanie. No i ostatni punkt, który mamy, czyli inne, to jest punkt, w którym naprawdę często kryje się dużo fajnych rzeczy i tym razem też mamy. Przesunęliśmy przycisk bliżej krawędzi ekranu. Ten przycisk, jeśli chodzi o, wskazuje kierunek do miasta, to jest taki zielona wieżyczka jakby. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Ja często mam problem z tym, szczególnie na telefonie, że niechcący sobie klikam w to i zamiast na przykład się teleportować, to wracam do swojego miasta, co jest szalenie irytujące w pewnych sytuacjach, bo muszę znowu szukać miejsca do teleportu i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest fajne, że jakoś to zostanie zmienione. Fajnie, że w ogóle to zauważyli i będzie w ogóle jakiś zoptymalizowany wygląd minimapy we wszystkich trybach gry. No zobaczymy, co to znowu będzie takiego, czy to będzie na plus, czy na minus. Fajne jest też to, co tutaj napisali, że będzie można zobaczyć, jaki jest czas oczekiwania na migrację do danego królestwa. Czyli wiecie, chcecie migrować do królestwa, ale oni są w KVK i nie ma informacji, kiedy im się to KVK kończy, tak? To nie wiem, czy tobie oni za 50 dni kończą, czy tam 49, czy za 30, czy za 15, czy może za 2 dni. Więc tutaj fajnie, że będzie informacja o tym, kiedy ten czas się kończy, kiedy królestwo będzie otwarte, więc myślę, że to będzie duże plus. Oprócz tego zmiana nazewnictwa, nie będzie już zabójstw, a będą punkty zabicia. No, ale to taka totalna bzdura. Takich bzdurek, które tutaj są, na pewno jest jeszcze więcej. Tak jak mówię, nie czytałem wam tego wszystkiego. Jest to jakiś skrót, ale myślę, że przynajmniej mam nadzieję, że o żadnej jakiejś takiej naprawdę ważnej aktualizacji, ważnej zmianie nie zapomniałem. Mam nadzieję, że ten opis Wam się podobał. Jeśli tak, wrzućcie lajka. No i cóż, widzimy się jutro pewnie w następnym odcinku. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.